A, jesteśmy... Nie, nie jesteśmy tacy dobrzy. Gdybyśmy byli, to byśmy góra dziesięć minut <laughs> przechodzili.
Musimy się zastanowić nad tym, co się tu dzieje.
Ale coraz staje się to bardziej wyrafinowane.
I skomplikowane.
Nie.
Dobrze jest, dobrze jest, wyzwania. Czwórka.
Czwórka z ośmiu, nie dziewięciu. Ło. Ło, tu wszystko może się utopić i w ogóle...
A, idę, idę na żywioł. Nie patrzę na nic.
Sorry I missed the beginning of that test. I was just talking with the reassembly machine about your becoming human.
Wybaczcie, że przegapiłem początek tego testu. Właśnie rozmawiałem z maszyną montażową o tym, jak się stajecie ludźmi.
We all agree you should stop.
Jesteśmy zgodni, że powinniście? I nie doczytałem. Zginąć? Myślisz? A, zobaczymy na nagraniu. No dobra.
O.
Proszę ja ciebie. Co się tu dzieje właściwie?
Ja chcę w tej wirek wpaść. O.
Też bym chciał.
A tam jest, tam jest la, laser?
Nie wiem. Tam,
O, już wiem, co tam jest.
tam jest wyjście.
Tam jest wyjście i tam musimy dać na tą ścianę. Haha. To jest bardzo...
Proste?
Pro... Mhm. Tak. To tam jest wyjście i tam trzeba przekierowywać ten. Wtedy dajesz tu, tego wyjścia, nie? No, a czy może nie tak? Dosłownie. O tak, wtedy. O, coś takiego robisz. No. Tylko musimy się najpierw do tego, do tego wirku dostać. Dobra, to ja się wracam.
A ja się zabijam.
<laughs>
Blue, why did you do that to Orange?
Niebieski, dlaczego to zrobiłeś pomarańczowemu? Dlaczego mi to zrobiłaś? Ej. Ej.
Ja nic nie zrobiłam.
No właśnie, ale GLaDOS mówi, że zrobiłaś. Ja ją popieram. <laughs>
Czekaj, może gdzieś tu nad nami. O, może tu, tak, tak, żeby tak wlecieć.
No. Fru.
O, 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 o.
O, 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 o.
I teraz w, w, wyżej trzeba dać. Czyli ty dajesz na ścianie
No już.
i to przelecimy. Ale nie tak, nie tą stronę ty dajesz z powrotem, a tu do wyjścia trzeba było.
No a gdzie jest wyjście?
Po lewej stronie, tu, tu, tutaj jest, tam jest przycisk.
Tam jest wyjście? Ale tam jest wyjście.
Przycisk tam był.
Wyjście tam jest.
Przycisk, ale my nie mamy iść do wyjścia, mamy iść do przycisku. Bo tam jest laser.
Oj tam.
Zepsułeś.
O, wyskakuj.
To było, to, to było piękne, wiesz.
No ja myślałem, że już do wyjścia chciałem.
Musisz dać na tą ścianę, na tą. Na tą, na tą, na tą, na tą.
No dobra, już.
Portal.
Źle dałeś znowu.
Zaraz będzie lepiej.
O. No.
Dziękuję za uwagę.
Ła, chcę zejść na dół. No, chcę zejść. O. O, i tu będzie jakaś kostka i będziemy musieli coś laserować. A gdzie ta kostka upada?
A gdzie laser?
Laser jest tu. A kostka płynie?
Ja nie wiem. Nie wiem. Ja nic nie wiem. O, wyskoczyła.
Czy tak, czyli musisz ją wirkiem złapać. I ją przekierować tutaj.
Przepadła. To ty musisz zmienić wirek, ej.
A tak, no to, no to chodź, to ty to wiem, to ty wciskasz przycisk.
To tam jest, tam jest twój. No. Przesuń go odrobinę. Padł?
Eee, i, I teraz ty go przekazujesz. Tutaj na tą ścianę, tu, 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 tu.
I leci.
A, mogłeś tutaj dać, było prościej. I t-, a, chyba, że tutaj idzie portal jakiś, ale gdzie?
Nie wiem, ale to jest jedyny, jedyne jakieś mądre...
Wiem, wytłumaczenie.
Nie wiem, po co to jest. Gdzie ciebie dać? Portalu. Znaczy laseru. Tam chyba do wyjścia.
Eee,
Ty... Dobra, ja robię. A nie mogę zrobić.
czekaj, ale tam coś...
Mogę.
Czekaj, możesz.
Mogę? Mogę? Nie mogę? Ja już nie wiem.
Tam, tam, y, tu jest chyba, wiesz, tu.
Czyje tu są portale? No, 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 no.
Tu jest, y, to musimy przekierować tam. No, tak.
Dobra, to ja robię portale. Ty. A ty musisz zrobić coś. Tak, żebyśmy pojechali w stronę wyjścia.
W stronę wyjścia.
Czy
No to gdzieś jakoś tak, w tą stronę dać, tak? E, może wyżej.
wyjdziemy? Wyżej. Tak?
E, I bardziej może trochę w prawo.
Radę? No.
Ale nie, to wtedy nie wyjdziemy tutaj, czekaj. Nie wskoczymy, to musi być trochę.
Skoczysz.
Okej. Ale ty dałeś ten swój portal, tak? Tam.
Mhm, mhm. Jest. Laserowy.
Tylko tutaj trzeba było na tą lewą, nie do wyjścia.
Kicha.
O, kicha.
Kicha.
Tu.
Kicha. Ale to i tak. To wyskakuj. Jakoś sobie poradzimy. Mhm, mhm.
No i czyli laser trzeba będzie...
Tu jest szyba.
No szyba, szyba.
Szyba, szyba.
Ale tutaj jest wolne, widzisz? Tu jest wolne. Tu musimy się dostać.
No, no. No tu. Ale laser jest tam, tam, tam.
No wiem i trzeba go jakoś przekierować.
Tam, tam, tam. By wejść. I on jest tam. Aj, aj, aj.
No to chodź razem jeszcze raz, bo musimy się tam dostać we dwójkę. Możesz tu przyjść do mnie?
No jestem tu do, do ciebie.
Aha, jest za moimi plecami. Dobra, no to chodź, strzelimy się.
No.
E, ale nie w tą stronę mi chodziło. Sorry.
Ty, dobrze, chodź. Ej. Tak zrób.
Ale będziesz na ścianie.
No i co? Patrz, że po bokach są jeszcze ten... Ściany białe. Przekierujesz nas.
A, dobra, no dobra, okej. Okej, no to chodź. Hmm, czekaj, tylko jak ją przekierować.
No, w ten sposób. Tylko trochę, trochę... Gdzie ty jesteś? Nie widzę.
No, tutaj jestem.
Nie widzę cię.
No tutaj przed tobą jestem.
A, ty jesteś. Dobra. Jak będziemy jechać tamten, tamtym, tym, to, to tam, tam, tam.
<clears throat> Wiem. Ło, nie to. Źle mi się przekierował. Port mi się źle przekierował. Muszę bardziej... Tak? Będzie nad tym?
Tak?
Czaki.
Ja nie wiem. Kombinujesz coś.
No bo wtedy by mi się przesunął mi się wirek.
Mm.
Oh my god, gdzie ty jesteś?
Ja sobie w wirku mnie porwało.
W wirku jesteś, dobra. O, do ściany poszło. Dobra, w drugą stronę jadę.
No to do ciebie chcę dojść. Haha.
Dobra. Gdzieś tutaj na tą ścianę.
Łyp.
A!
<laughs>
To nie będzie łatwe.
Co ty nie powiesz? No, chodź.
Czekaj, proszę, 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 nie skacz jeszcze, bo to w drugą stronę dałam. Teraz.
Gdzie ty jesteś?
No ja przeleciałam przez wirek. Się nie dostałam do wirka. Nie weszłam do niego.
Gdzie jesteś?
No, come on. O, teraz weszłam. Nie wiem, co ja robię.
Lecisz.
Dobra, i tutaj. Nie! Spadnę!
Śmierć cię spotkała.
That worked just like you said it would, Blue.
Wszystko idzie dokładnie tak, jak mówiłeś, niebieski. Dobrze idzie. Niebieski.
Dobrze idzie, no idzie, idzie fantastico, idzie tak fantastico. Takie lamy z nas.
No tu. I tam czy w drugą stronę? Stamtąd.
Yy, to może stąd, może tak? Nie wiem, no ja nie mam pomysłu, powiem ci szczerze.
No.
Ale my jesteśmy głupi, stój!
No.
<laughs> Sorry, ale tu jest tablica.
O. Gdzie?
Tu! I tu wystarczyło wirek dać tam.
No. Ale musisz dostać się, ej, tu.
Wiem. Ale jak to zrobić?
Tak? Tak, tak. Ja jadę. Nie wiem jak ty.
Jak ty to zrobiłeś?
Sposobem. Przeskocz na drugą stronę.
Gdzieś coś pomieszałeś z portalami.
Nie, nic.
No i co? Ja, ja jestem na drugiej stronie i co?
Widzisz? No i wskocz sobie na dół z platformy do wirka. Ej. Nie na skocznie. Tylko na platformę. Bum.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Dobrze. Gdzie ty jesteś teraz?
No tutaj jestem na dole.
Jesteś tutaj. Dobrze, no. No to przeskocz na drugą stronę. Hop, zrób, hop.
Aha, i tutaj jest bliżej. No to czy od razu mogłeś powiedzieć, że na dole.
No na dole, ej. No gdzie?
Dobra.
Tylko teraz to nie musisz iść do mnie. No chociaż.
No a, a jak wyjdziemy?
Wy-, wyjście już jest, dobra.
No.
Git malina.
Jezu.
Ale to jest zamotlane.
Złe. To jest po prostu złe.
Just stop it already. You don't need to do
Ha, ha, ha.
A, roztańczył się.
that. Are you doing that just to aggravate me?
Żeby się tylko po to, by mnie poirytować. Jasne, że tak.
A jak żeby inaczej. Ale, ale namotaliśmy.
Tylko wyłącznie. No nie? Niby takie proste, a my kombinujemy jak... Nie powiem co.
<laughs> Bo my szukamy dna w dnie <laughs> drugiego.
Drugiego, trzeciego, czwartego i kto jeszcze wie ile.
Oh no.
Nie, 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 nie.
Ale się zmęczyłaś?
Bo widać, że najprostsze rzeczy nam wychodzą najtrudniej.
Blue, how well do you really know Orange?
<laughs>
Do you trust Orange?
Niebieski, jak dobrze znasz pomarańczowego, ufasz mu, a gdyby ci powiedziała, że nie jest pierwszym kooperacyjnym partnerem pomarańczowego?
What if I told you you aren't Orange's first cooperative partner?
I co to zmienia? Czy, czy nasze zaufanie zostało właśnie w tym momencie zaburzone? O, tu zmieniamy ten z, y, kierunek jazdy wiru.
Tak. Okej. I tutaj mamy trampolinę.
A tam jest mniej.
I musimy się wstrzelić w to. Jest.
<gasps> Ja tam nie patrz tam.
Gdzie?
Tam nie patrz.
Gdzie?
Nie patrz, nie patrz w dół.
Jezu, tam jest nicość.
Nie patrz w dół.
Tam jest nicość.
Przodu idź, ale w dół nie patrz.
I tutaj coś jest związane z laserem? Bo zobacz, tutaj coś jest.
Mm, tam jest kostka.
Laser czy na kostkę miejsce? Na kostkę, na kostkę. I czyli kostkę musimy złapać.
Ciekawe jeszcze jak.
O, o. Nie wiem. Nie, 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 bym spadła. O, właśnie, chyba tak.
Dobra. Ale nie mamy jeszcze w ogóle, kurczę, opcji, żeby się tam dostać.
Czyli... Mm.
Na razie to są przypastne przepaście.
Wirkiem.
Aha. Genialne, nie? Dobra. Tu jest skocznia. Dobra.
Dobra. Teraz ja wcho- zaraz wejdę do wirku i odwróć go. Odwróć go.
Fajnie, bo ja już jestem w wirku.
Miałeś go odwrócić, żebym mogła wrócić.
Ja wiem, wiem. Idę popełnić samobójstwo. Z tego powodu jest mi bardzo przykro. Skaczę. Nie mogę skoczyć. Skaczę. A nie, ua.
I agree, Blue.
Śmierć. Zgadzam się, niebieski. To było zabawne.
That was entertaining.
To nie było zabawne.
Mm-hmm. Dobra. Odwracam polaryzację.
Tak, ale musisz dać na, na tą ścianę ten wirek z powrotem.
Tak.
Tu gdzie stoję. Jak najniżej, najniżej. Dobra.
No.
I wracam.
Wracaj. Czekam na ciebie w tym oto przybytku duchowym.
A, i tutaj, tu, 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 tu trzeba było dać. A.
Spokojnie, ej. Pomału.
A.
No dobra, możesz.
Tam na tą ścianę było. Tak i...
No wyjdź. Wyjdź, wyjdź. Exit. No dobra.
No i na tą ścianę trzeba było dać.
Tu. To chyba wrzucisz kostkę na, na skocznię.
Tak, na skocznie chcę rzucić, tylko ustaw, ustaw, usta-, ustawiłeś, dobra.
No już. No. Skacz.
Ciekawe, czy jesteśmy tacy genialni, jak myślimy.
Poleciała kostka. Leci.
I nam się oto otworzy podłoga. Haha!
O, tak.
<laughs>
Podłoga jest tutaj. Już nie, nie grozi nam przepaść na przepaść.
Orange, to be clear.
Pomarańczowy, żebyśmy mieli jasność.
I was just asking Blue if he trusted you.
Właśnie pytałem niebieskiego, czy ci ufa.
I trust you. You're my
Ufam.
Ja ci ufam, jesteś moim ulubionym obiektem testów kooperacyjnych.
favorite cooperative testing subject.
Mhm, jestem ulubieńcem. Oho.
Nie.